Dzisiaj przybliżę Ci, czym jest i jak działa tryb ERG w treningu na Zwift. To dzięki niemu bez żadnego problemu możesz wykonywać swój trening dokładnie jak od linijki. Ma on sporo zalet, ale też wady. Wszystko przedstawię Ci w tym odcinku. Celowo dzisiaj wybrałem trening z trybem ERG, tak żebyś mógł zobaczyć, jak to wygląda w praktyce. Aktualnie wykonuję trening Endurance Stimulation i dla odmiany wybrałem dzisiaj mapę Neon After Party w krainie Makuri Island. Na początku podzielę się krótką historią. Kiedy zaczynałem swoją przygodę ze Zwiftem, zaliczyłem niezłą wpadkę. Włączyłem pierwszy lepszy trening, chciałem zobaczyć, jak szybko mogę jechać, jaką moc mogę wygenerować. Naciskam mocno na pedały, a mój awatar w grze wcale nie przyspiesza. Myślałem, że coś jest zepsute, dopiero później odkryłem, że winowajcą, a właściwie wybawcą był tryb ERG. Z tego co widzę, sporo nowych osób na Zwifcie również łapie się na ten problem i popełnia ten sam błąd. Także dzisiaj zobaczycie na żywo, jak ERG wpływa na mój trening, który właśnie jadę. Tryb ERG to jedna z kluczowych funkcji interaktywnych trenażerów. Mówiąc prosto, trenażer automatycznie dostosowuje opór do zadanej wartości mocy. Zwift w trybie treningu, czyli workoutu, mówi trenażerowi, jaką moc masz generować, a ERG pilnuje, żebyś tę moc utrzymał. Co to oznacza w praktyce? Że podczas treningu nie musisz samodzielnie zmieniać biegów ani kontrolować mocy. Trenażer robi to za ciebie. Ty kręcisz pedałami, a system dba o utrzymanie wyznaczonych watów. Jeśli pedałujesz szybciej, czyli z wyższą kadencją, ERG odpuszcza opór na trenażerze, żeby moc nie wzrosła powyżej celu. Jeśli zwalniasz kadencję, ERG dokłada oporu, by moc nie spadła poniżej założonej. Efekt? Twoja generowana moc pozostaje stała, na przykład cały czas 200 watów. Nieważne, czy kręcisz wolno, czy szybko, bo trenażer sam balansuje opór. Moc, czyli waty, jest niezależna od terenu. W trybie ERG zupełnie ignorowane są podjazdy czy zjazdy wirtualnej trasy. Innymi słowy, podczas treningu liczy się moc, a nie prędkość jazdy w grze.
Aby lepiej to zobrazować, spójrzcie na mój aktualny trening w tle. Jadę teraz zaplanowany workout, w tym segmencie mam jechać 12 minut jazdy przy mocy 205 W. Potem 3 minuty luźniej i tak kilka razy zmienia się moc. W momencie rozpoczęcia interwału 205 W czuję, że trenażer stawia opór, czyli muszę mocniej naciskać na pedały, aż uzyskam 205 W. Gdy już to osiągnę, ERG blokuje mnie na tym poziomie. Teraz uwaga, jeśli przyspieszę kadencję, kręcąc pedałami szybciej niż zwykle, opór automatycznie się zmniejszy, tak bym nadal generował tylko 205 W, a nie więcej. W efekcie mogę na przykład pedałować w szybszym tempie, na przykład 100 obrotów na minutę, ale moc zawsze będzie taka sama, zgodna z aktualnym blokiem treningu, więc mój awatar nie przyspieszy, bo nie produkuje dodatkowej mocy. Z drugiej strony, gdy zwolnię kadencję do powiedzmy 60 obrotów na minutę, zaraz poczuję, że opór rośnie. Jest ciężej, ale to dlatego, że przy wolniejszych obrotach muszę mocniej naciskać, aby utrzymać te 205 W. Jeśli zwolniłbym jeszcze bardziej, trenażer dokręci opór do granic możliwości, by ratować założoną moc. I tu uważajcie, bo można się trochę zblokować. Analogicznie działa to na luźniejszych częściach treningu, gdy wpadnę w blok regeneracyjny, na przykład ten kolejny 120 W, ERG zmniejszy opór niemal do zera. Czuję, jak nagle jest bardzo lekko, mogę swobodnie kręcić, a moc nie przekroczy 120 W, nawet jeśli rozpędzę kadencję. Dzięki temu łatwiej trzymam się zaleceń, nie muszę non-stop zerkać na waty i bawić się manetką czy przełożeniami. Zwift z trybem ERG upraszcza cały trening. Moim zadaniem jest tylko utrzymanie płynnej kadencji, resztę załatwia sprzęt. Pozwólcie, że wrócę na moment do mojej wpadki z początku filmu. Teraz już wiecie, co się stało. Włączyłem trening z ERG, który narzucił mi konkretną moc, a ja nie zdawałem sobie z tego sprawy. Pamiętam frustrację, jadę na maksa, podleję się strumieniami, ale prędkość w Zwifcie stoi w miejscu. Myślałem, że im mocniej nacisnę na pedały, tym szybciej pojadę, przecież normalnie na szosie tak to działa. Niestety, a właściwie stety, Zwift w trybie workout rządzi się innymi prawami. ERG nie pozwoli mi przekroczyć zadanej mocy, więc żadne zrywy tu nie pomogą. W tamtej chwili jeszcze o tym nie wiedziałem i przekonałem się na własnej skórze, że walka z ERG to jak walka z autopilotem. Dopiero później doczytałem i zrozumiałem, że to funkcja, a nie usterka. Tryb ERG celowo mnie przytrzymał, żebym trzymał się planu treningowego.
Morał? Jeśli kiedyś Zwift nie reaguje na wasze mocniejsze depnięcia w treningu, sprawdźcie, czy macie włączony ERG. Podsumujmy największe zalety trybu ERG w treningach. Precyzyjne wykonanie planu. Trenażer pilnuje za Ciebie zadanych watów, co gwarantuje, że każdy interwał wchodzi dokładnie z taką intensywnością, jak zaplanowano. Nie ma opcji oszukiwania, system dosłownie zmusza Cię do utrzymania założeń mocy. Prostsza jazda technicznie. Nie musisz martwić się zmianą biegów ani wahaniem mocy. Skupiasz się na równej kadencji i własnym wysiłku, a resztę roboty wykonuje automat. To ogromne ułatwienie, zwłaszcza dla początkujących, którzy jeszcze nie czują mocy w nogach albo nie znają optymalnych przełożeń. Idealny do interwałów. Przy treningach interwałowych tryb ERG jest niemal niezbędny, pozwala skupić się na kręceniu, podczas gdy opór sam rośnie stopniowo. Trener, który nie odpuszcza. Gdy odpada Cię zmęczenie, ERG nie pozwoli mimowolnie zwolnić. Musisz świadomie przerwać lub zmniejszyć cel, inaczej będzie Cię cisnął do utrzymania mocy. To może brzmieć strasznie, ale dzięki temu trening jest efektywniejszy. Oczywiście zawsze możesz wyłączyć ERG, o czym za chwilę. Oczywiście tryb ERG to nie złoty środek na wszystko, ma swoje ograniczenia. Spirala śmierci. Jeśli jedziesz ciężki interwał i zaczynasz nie wyrabiać, to zwalniasz kadencję, a ERG wtedy jeszcze zwiększa opór, przez co kręci się jeszcze ciężej. To błędne koło znane jako spirala śmierci w ERG. W skrajnym przypadku staniesz zupełnie, po prostu nogi się zatrzymają. Gdy poczujesz, że wpadłeś w spiralę, pedałujesz coraz wolniej i jest ci coraz ciężej, ratunek to świadomie mocniej depnąć i rozkręcić kadencję albo zatrzymać się i wyłączyć tryb ERG lub po prostu przeskoczyć aktualny blok. Sprinty i bardzo krótkie odcinki. W interwałach poniżej 20 sekund ERG bywa nieco opóźniony. Zanim trenażer dociąży do np. 500 watów, minie kilka sekund. Podobnie przy odpuszczaniu oporu. Dlatego sprinty lepiej robić bez ERG, wtedy sam generujesz maksymalną moc, którą masz w nogach, a nie czekasz, aż trenażer dociąży. W wielu planach treningowych Zwift sprintowe odcinki są z góry ustawione z wyłączonym ERG.
Tak, żebyś mógł dać z siebie 110% spontanicznie. Brak symulacji terenu. W trybie ERG nie poczujesz podjazdów ani zjazdów. Dla niektórych to minus, bo jazda może wydawać się mniej realistyczna. Jeśli chcesz jednocześnie trenować moc i mieć frajdę z wirtualnej jazdy, np. pod górę Alpe du Zwift, możesz rozważyć wyłączenie ERG i samodzielne kontrolowanie mocy, reagując na nachylenie. To bardzo wymagające, ale bliższe prawdziwej jeździe. Mniejsze zaangażowanie mentalne. Niektórzy trenerzy zwracają uwagę, że ciągła jazda z ERG może rozleniwiać. Przyzwyczajasz się, że masz pilota automatycznego i potem trudniej na zewnątrz trzymać moc samodzielnie. Warto więc czasem pojechać trening bez ERG, żeby ćwiczyć również samodzielne kontrolowanie tempa. Kiedy wyłączyć ERG? Głównie w dwóch sytuacjach. Po pierwsze, gdy czujesz, że nie dajesz rady utrzymać mocy i zbliża się spirala śmierci. Lepiej wtedy wyłączyć ERG niż kompletnie stanąć. Można w trakcie treningu jednym przyciskiem wyłączyć tryb ERG. W aplikacji Zwift jest opcja ERG Off na dole ekranu podczas treningu albo w aplikacji Companion na telefonie. Po wyłączeniu przechodzisz w tryb zwykły i możesz jechać dalej tyle, na ile nogi Ci pozwolą. Po drugie, wyłącz ERG na sprinty, o czym już wspominałem, oraz gdy robisz jakieś luźne jazdy czy jazdy grupowe. Na zwykłych trasach Zwifta lub w wyścigu ERG się w ogóle nie używa. Tam przecież chcesz móc przyspieszać i zwalniać wedle potrzeb, a nie trzymać stałą moc. Tryb ERG potrafi na początku zaskoczyć, ale mam nadzieję, że teraz dokładnie rozumiecie, o co w nim chodzi i jak z niego korzystać. W skrócie, ERG automatycznie steruje oporem trenażera, żeby utrzymać zadaną moc. Dzięki temu trening jest precyzyjny i efektywny. Jednak ważne, by znać jego ograniczenia, gdy trzeba, nie wahajcie się go wyłączyć, żeby dokończyć trening po swojemu.